Cześć! Witaj na naszym kanale. Dzisiaj opowiemy historię jednej z najbardziej niezwykłych postaci w historii Kościoła, Bernadety Soubirous, której objawienia w Lourdes zmieniły życie nie tylko jej, ale także milionów ludzi na całym świecie. Zajrzymy w szczegóły jej życia, trudności, jakie napotkała, a także decyzję Kościoła o jej beatyfikacji i kanonizacji. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zostań z nami do końca tego filmu. Bernadetta Soubirous urodziła się 7 stycznia 1844 roku w Lourdes, niewielkiej miejscowości położonej w Pirenejach w południowo-zachodniej Francji. Była najstarszym z dziewięciorga dzieci Franciszka Soubirous, młynarza, i jego żony, Luizy. Rodzina Soubirous żyła w skrajnym ubóstwie. Kiedy Bernadetta miała około 10 lat, jej ojciec stracił młyn z powodu zadłużenia, co zmusiło rodzinę do zamieszkania w dawnej celi więziennej zwanej Cachot, małym, wilgotnym pomieszczeniu, które było niemal niezdolne do zamieszkania. Bernadeta była dzieckiem bardzo delikatnym i chorowitym. Cierpiała na astmę oraz inne dolegliwości związane z niedożywieniem. Z powodu swojego słabego zdrowia oraz obowiązków domowych nie miała możliwości regularnego uczęszczania do szkoły, przez co była analfabetką. Mimo tego Bernadetta była bardzo pobożna, pełna prostoty i pokory. Miała ogromną wiarę, która wyróżniała ją wśród rówieśników. Była też posłuszna i chętna do pomocy, co sprawiało, że była szanowana w swojej wspólnocie. Pierwsze objawienie. 11 lutego 1858 rok. Tego dnia Bernadetta, jej młodsza siostra Toinette i ich koleżanka Jeanne Abadie wyruszyły na poszukiwanie drewna na opał w okolicy groty Massabielle, oddalonej od wioski. Był to zwyczajowy obowiązek dzieci z ubogich rodzin. Gdy dziewczęta dotarły do rzeki Gave de Pau, Bernadeta zauważyła, że inne dziewczynki przechodzą przez lodowatą wodę, aby dostać się na drugą stronę. Sama z powodu swojego słabego zdrowia wahała się i zaczęła zdejmować buty, by nie zamoczyć nóg. To właśnie wtedy Bernadetta spojrzała w stronę groty i zobaczyła niezwykłe zjawisko. Świetlistą postać młodej kobiety ubranej w białą suknię, przepasaną błękitną wstążką z różami u stóp. Kobieta miała różaniec w dłoniach i uśmiechała się do niej. Bernadetta poczuła się przyciągnięta do tego widoku, jakby wpadła w lekkie uniesienie.
Intuicyjnie uklękła i zaczęła odmawiać różaniec, podczas gdy piękna pani również przesuwała paciorki różańca w ciszy. Po chwili wizja zniknęła. Bernadeta była zdumiona, ale zachowała to wydarzenie w tajemnicy, obawiając się, że nikt jej nie uwierzy. Dopiero po powrocie do domu opowiedziała o tym matce, która zabroniła jej wracać do groty, obawiając się, że córka fantazjuje lub naraża się na niebezpieczeństwo. Jednak wewnętrzne przekonanie Bernadetty oraz kolejna seria wydarzeń sprawiły, że stała się świadkiem jednego z najbardziej znanych objawień maryjnych w historii Kościoła katolickiego. Wydarzenia z tego dnia stały się początkiem niezwykłego cyklu objawień, które odmieniły życie Bernadetty. W kolejnych dniach piękna pani ukazywała się Bernadetcie wielokrotnie, zawsze otaczając ją poczuciem spokoju i ciepła. 18 lutego Matka Boża przemówiła do niej po raz pierwszy, prosząc, aby przez 15 kolejnych dni przychodziła do groty. Powiedziała też: Nie obiecuję ci szczęścia w tym świecie, ale w następnym. Bernadetta była coraz bardziej przekonana, że to, co przeżywa, jest czymś wyjątkowym, choć początkowo ludzie w jej otoczeniu nie wierzyli w te opowieści. Z czasem jednak wieści o objawieniach zaczęły przyciągać tłumy ludzi, ciekawych wydarzeń w grocie. Matka Boża wielokrotnie podkreślała potrzebę modlitwy i pokuty za grzeszników. Podczas jednego z objawień nakazała Bernadetcie wykopać w ziemi niewielką dziurę. Ku zdumieniu wszystkich w tym miejscu wytrysnęło źródło, które szybko stało się przedmiotem zainteresowania, gdyż woda z niego zaczęła przynosić uzdrowienia. Bernadetta, mimo skromności, stawała się coraz bardziej rozpoznawalna. Kapłani, którzy początkowo byli sceptyczni, zaczęli badać sprawę z większą uwagą. Szczególnie po jednym z najważniejszych objawień, które miało miejsce 25 marca. Wówczas Matka Boża, zapytana o swoje imię, odpowiedziała: Ja jestem Niepokalane Poczęcie. Bernadetta, która nie rozumiała znaczenia tych słów, przekazała je duchownym, co ostatecznie przekonało ich o prawdziwości objawień. Podczas jednego z ostatnich objawień zdarzyło się coś niezwykłego. Bernadetta trzymała świecę, której płomień dotknął jej dłoni. Lecz dziewczynka nie odczuwała bólu, ani nie doznała poparzenia. Świadkowie tego wydarzenia byli poruszeni, traktując to jako kolejny znak nadprzyrodzoności tych wydarzeń. 16 lipca 1858 roku Bernadetta doświadczyła ostatniego objawienia.
Matka Boża, jak zwykle, emanowała spokojem i ciepłem. Jednak tym razem nie wypowiedziała żadnych słów. Bernadeta opuściła grotę z uczuciem głębokiego pokoju w sercu. Zanim objawienia zdobyły większą uwagę, Bernadeta spotkała się z dużym sceptycyzmem i oporem ze strony społeczeństwa. Wielu ludzi uważało ją za fantazjatorkę lub opętaną. Nawet jej rodzina początkowo wątpiła w prawdziwość jej wizji, a niektórzy jej bliscy byli zaniepokojeni jej stanem psychicznym. Objawienia Bernadetty Soubirous w Lourdes w 1858 roku wywołały zróżnicowane reakcje, zarówno wśród Kościoła katolickiego, jak i władz cywilnych. Choć początkowo oba te środowiska były niechętne i sceptyczne wobec wydarzeń, z biegiem czasu, na skutek coraz liczniejszych cudownych uzdrowień i przejawów nadprzyrodzonej mocy tego miejsca, stanowisko to uległo zmianie. Na początku, mimo że Bernadeta była młodą dziewczyną, a jej historia objawień wydawała się wielu niewiarygodna, Kościół katolicki podjął decyzję o przeprowadzeniu szczegółowego dochodzenia, aby ocenić prawdziwość i naturę wydarzeń w Lourdes. W tamtych czasach Kościół był bardzo ostrożny w uznawaniu objawień, a każda taka sytuacja musiała zostać dokładnie zbadana przez władze kościelne. Duchowieństwo lokalne, w tym proboszcz i inni przedstawiciele kościoła, początkowo traktowali objawienia Bernadetty z rezerwą. Bernadetta była kilkakrotnie przepytywana przez księży, którzy starali się zbadać jej świadectwa i ustalić, czy to, co mówiła, było prawdą. Oczekiwano również, że dziewczynka będzie w stanie wykazać się jakimiś szczególnymi dowodami na autentyczność objawień. Wydarzenia te były traktowane przez wielu duchownych jako coś, co może okazać się fałszywe lub nadinterpretowane przez emocje młodej dziewczyny. Władze cywilne, zarówno lokalne, jak i wyższe, były również niezwykle sceptyczne. W Lourdes, gdzie objawienia miały miejsce, obawiano się, że masowe zgromadzenia wiernych mogą zakłócić porządek publiczny i prowadzić do niepokojów społecznych. Początkowo władze próbowały zapobiec pielgrzymkom do groty Massabielle, a także starały się zniechęcić ludzi do uczestniczenia w spotkaniach w miejscu objawień. Wielu urzędników uważało objawienia za niebezpieczne, mogące wywołać zamieszki lub zdezorganizować życie codzienne miasteczka. Na początku lat 50. XIX wieku władze próbowały aktywnie zapobiec gromadzeniu się ludzi przy grocie, stosując zakazy organizowania pielgrzymek.
Bernadetta była kilkakrotnie przepytywana przez policję, a jej rodzina była nieustannie pod presją. Po jednym z takich przesłuchań Bernadeta została zmuszona do potwierdzenia swojej wersji wydarzeń w obliczu ciągłej konfrontacji z władzą. W miarę jak objawienia trwały, pojawiły się pierwsze przypadki cudownych uzdrowień, które miały miejsce w wyniku kontaktu z wodami źródła w Lourdes. To, co początkowo mogło być traktowane jako dziwactwo i histeria, zaczęło przyciągać uwagę nie tylko lokalnych mieszkańców, ale i szerokiego kręgu wiernych. Woda z groty stała się przedmiotem pielgrzymek, ponieważ wielu chorych zaczęło twierdzić, że doświadczyli cudownych uzdrowień. Pierwsze przypadki uzdrowień były szczegółowo badane przez lekarzy i przedstawicieli Kościoła. Władze kościelne, biorąc pod uwagę nie tylko autentyczność samych objawień, ale także rosnącą liczbę cudów, zaczęły poważniej traktować sprawę Lourdes. Zbierano dokumentację medyczną i zeznania świadków. Wiarygodność uzdrowień była potwierdzona przez niezależnych lekarzy, a niektóre z przypadków uzdrowień pozostawały niewytłumaczalne przez ówczesną medycynę. W 1862 roku, po kilku latach dochodzeń, biskup Tarbes, Monsignor François Sauveur Laurence, oficjalnie uznał objawienia Bernadetty za autentyczne. To orzeczenie było przełomowym momentem w historii Lourdes. Zdecydowana postawa biskupa potwierdziła nadprzyrodzony charakter wydarzeń w Lourdes, a samo miejsce zaczęło przyciągać pielgrzymów z całego świata. Lourdes, które początkowo było małym, zapomnianym miasteczkiem, stało się jednym z najważniejszych ośrodków katolickich na świecie. Pod koniec lat 60. XIX wieku Kościół zaczął oficjalnie promować Lourdes jako miejsce pielgrzymek i modlitwy. Uznanie przez biskupa Lorenza objawień było kluczowym momentem w procesie kultywowania tego miejsca jako sanktuarium maryjnego. Wkrótce po tym zaczęły się organizować coroczne pielgrzymki, a Lourdes zaczęło przyciągać wiernych z całego świata, którzy wierzyli, że mogą doświadczyć cudów uzdrowień. Z czasem Kościół katolicki zaczął organizować pielgrzymki do Lourdes na szerszą skalę, a zjawisko to stało się częścią życia katolickiego na całym świecie.
Władze kościelne zachęcały wiernych do pielgrzymowania do Lourdes i modlitwy o uzdrowienie. Kościół stworzył szereg instytucji i organizacji wspierających pielgrzymki, w tym szpitali dla chorych, które pomagały w przyjmowaniu osób szukających uzdrowienia. Po objawieniach w Lourdes życie Bernadetty Soubirous zmieniło się diametralnie, a jej losy były pełne trudności i cierpienia. Choć wydarzenia w grocie Massabielle miały ogromne znaczenie religijne i przyczyniły się do powstania sanktuarium w Lourdes, sama Bernadetta musiała zmagać się z niełatwym życiem, prześladowaniami oraz poważnymi problemami zdrowotnymi. Dopiero wiele lat po jej śmierci, dzięki uznaniu jej wyjątkowego życia przez Kościół katolicki, rozpoczął się proces beatyfikacyjny, który ostatecznie zakończył się jej kanonizacją. Po objawieniach Bernadetta stała się postacią znaną w całej Francji i poza nią, co wiązało się z ogromną presją. Wielu ludzi podchodziło do niej z oczekiwaniem, traktując ją jak świętą już w czasie jej życia. Jednak nie brakowało także osób, które wyśmiewały ją lub traktowały jej objawienia jako oszustwo. Bernadetta nie tylko musiała zmagać się z plotkami i oskarżeniami, ale także z niechęcią ze strony części społeczności, w tym nawet niektórych duchownych. Pod wpływem tej presji młoda dziewczyna postanowiła poszukać spokoju i oddać się życiu zakonnemu. W 1866 roku, w wieku 22 lat, wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia w Nevers, gdzie przyjęła imię Marie Bernadette. Zakonnice w Nevers opiekowały się chorymi, a sama Bernadetta miała tam żyć w pokorze i modlitwie, ukrywając się przed zainteresowaniem mediów i ludzi. W zakonie starała się żyć w pełnej pokorze, wykonując codzienne obowiązki, ale jej życie nie było wolne od cierpienia. Mimo że Bernadetta miała powołanie zakonne, jej życie nie było łatwe. Od najmłodszych lat zmagała się z licznymi problemami zdrowotnymi, które nasilały się po objawieniach. W czasie pobytu w Nevers jej stan zdrowia pogarszał się, a w 1873 roku zdiagnozowano u niej gruźlicę. Mimo cierpienia Bernadetta wykazywała się ogromną siłą ducha i wciąż pozostawała wierna swojemu powołaniu. Wiele osób, które odwiedzały ją w zakonie, mówiły o jej wielkiej pokorze i oddaniu modlitwie, mimo bólu, który odczuwała. Bernadetta nigdy nie szukała uwagi czy uznania z powodu swoich objawień. Zamiast tego skupiała się na życiu zakonnym, oddając się codziennym obowiązkom i modlitwie.
Mimo wielu trudności, jej życie stanowiło świadectwo pokory, cierpliwości i wiary, które wywarły wpływ na wszystkich, którzy ją znali. 16 kwietnia 1879 roku, po 6 latach choroby, Bernadeta zmarła w wieku 35 lat. Choć jej życie było krótkie, pozostawiła po sobie niezatarty ślad w historii Kościoła. Wkrótce po jej śmierci wieści o jej świętości zaczęły rozprzestrzeniać się wśród wiernych, a Lourdes zyskało na znaczeniu jako miejsce kultu, gdzie zaczęli przybywać pielgrzymi, prosząc o modlitwę i uzdrowienie. Sam proces beatyfikacyjny rozpoczął się niedługo po jej śmierci. Po wielu latach modlitwy, kultu i procesów związanych z cudami uzdrowienia, które miały miejsce w Lourdes, Kościół podjął decyzję o rozpoczęciu procesu beatyfikacyjnego Bernadetty. W 1925 roku papież Pius XI beatyfikował ją, co stanowiło oficjalne uznanie jej świętości i przykładu życia chrześcijańskiego. Beatyfikacja była wynikiem wielu lat świętowania kultu Bernadetty, szczególnie w Lourdes, gdzie miliony pielgrzymów z całego świata przyjeżdżały, by oddać cześć jej pamięci. Kanonizacja Bernadetty miała miejsce w 1933 roku. Papież Pius XI ogłosił ją świętą, co stanowiło ukoronowanie procesu, który rozpoczął się zaraz po jej śmierci. Bernadetta została uznana za wzór pokory, modlitwy i poświęcenia dla Boga, a jej życie stało się inspiracją dla wielu katolików na całym świecie. Kanonizacja Bernadetty miała ogromne znaczenie nie tylko dla Kościoła, ale również dla całej wspólnoty wierzących. Była to potwierdzenie jej autentycznej świętości oraz uznanie jej jako osoby, która w pełni żyła zgodnie z nauką Chrystusa, pomimo licznych trudności i cierpień, które napotkała w swoim życiu. Lourdes, miejsce, w którym miały miejsce objawienia, stało się jednym z najważniejszych ośrodków pielgrzymkowych na świecie, a postać Bernadetty jako świętej jest symbolem wiary, nadziei i oddania Bogu. Jej życie pełne pokory, modlitwy i poświęcenia dla innych stanowi dziś inspirację dla wszystkich wierzących. Współczesny kult Bernadetty w Lourdes nadal trwa. Miejsce to odwiedzane jest przez miliony pielgrzymów każdego roku, a święta Bernadetta jest czczona jako patronka wszystkich, którzy doświadczają cierpienia i chorób.
Jej życie, pomimo krótkie, stało się świadectwem Bożej łaski, pokory i wytrwałości w wierze, a kanonizacja była pełnym uznaniem jej wyjątkowego powołania. Po objawieniach Lourdes stało się jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na świecie. Co roku miliony ludzi z całego świata przyjeżdżają do Lourdes, aby modlić się, pić wodę ze źródła i uczestniczyć w nabożeństwach. Miejsce to stało się symbolem wiary, nadziei i cudu. Z biegiem lat Lourdes stało się nie tylko miejscem pielgrzymek, ale i symbolem modlitwy o uzdrowienie. Woda z groty Massabielle stała się jednym z najbardziej znanych symboli uzdrowień na świecie. Objawienia Bernadety Soubirous były jednym z najważniejszych wydarzeń religijnych XIX wieku. Choć początkowo były pełne trudności i nieporozumień, ostatecznie zostały uznane przez Kościół katolicki za autentyczne, a Lourdes stało się jednym z najważniejszych miejsc kultu na świecie. Bernadetta, która przez całe swoje życie zmagała się z trudnościami, została wyniesiona na ołtarze jako święta, a jej życie i objawienia pozostają inspiracją dla wiernych do dziś. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli podobała Ci się historia Bernadetty Soubirous i chciałbyś dowiedzieć się więcej o ważnych wydarzeniach historycznych czy postaciach związanych z Kościołem, nie zapomnij kliknąć lajka i subskrybować nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych filmów, a my będziemy mogli tworzyć jeszcze więcej ciekawych treści. Podziel się także swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie poznamy Twoje zdanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.